Z tej strony Aleksandra Lert z najlepszych kursów angielskiego. Cieszę się niesamowicie, że dzisiaj wszystko fajnie działa, dlatego że wczoraj były e, wszelakie problemy, e, trudności techniczne. E, wydaje mi się, że ostatnimi czasy to generalnie u nas same tylko trudności techniczne są. E, ale tak właśnie bywa, kiedy prowadzi się e, platformę internetową. E, wtedy wszystkie nasze programy, systemy opierają się właśnie na komputerach i, i, i na internecie, czyli na takich um, rzeczach, które lubią strzelić focha i po prostu odmówić posłuszeństwa, co widzieliśmy w ciągu zeszłego tygodnia e, kilkukrotnie. <clears throat> Spadł mi mój piękny kapelusz na podłogę. Więc słuchajcie, witam Was bardzo serdecznie w porannej motywacji. Zanim zaczniemy, chciałabym, żebyśmy zrobili naszego emocjonalnego selfika. Dla osób niewtajemniczonych emocjonalny selfik to jest takie zatrzymanie się na chwilę i zadanie sobie pytania, jak ja się czuję. Jak ja się trzymam. I odpowiedź dobrze albo źle tutaj niestety nie wystarczy. Jak ja się dzisiaj czuję, czyli generalnie jakie odczuwam emocje. I chciałabym, nie musicie pisać wcale na, na, na czacie, ale od tego chciałabym, żebyśmy zaczęli, żebyśmy się temu przyjrzeli. Jeżeli mamy trudność um, określenia tego, jakie emocje nam dzisiaj towarzyszą, a bardzo często mamy przeolbrzymią e, trudność z tym związaną, dlatego że nikt nas nie uczył w szkole, żeby rozpoznawać swoje stany emocjonalne. E, bardzo często nawet osoby dorosłe nie są w stanie tego robić ani sprawnie, ani niesprawnie w ogóle. Um, możecie się przyjrzeć temu, jak się ma wasze ciało i bardzo często ciało właśnie dopiero jest takim dla nas zauważalnym, <clears throat> wysyła nam zauważalne sygnały. <clears throat> No właśnie, że coś jest nie tak. Um, więc, yy, yy, więc pomyślcie o tym. Yy, ja dzisiaj... No właśnie, jak ja się dzisiaj mam? Ja dzisiaj się czuję... Ja jestem dzisiaj pełna nadziei. Tak. Ma, jestem dzisiaj pełna nadziei. Chyba to jest to. Chyba to ja. Czyli czuję się taka... E, no... Takie mam też ucho nastawione na siebie w dużej mierze. Tak się staram właśnie y, sobie przyjrzeć, sobą się zaopiekować i z czego to wszystko wynika i jakie takie są konsekwencje tego wszystkiego. Też chciałabym, żebyście posłuchali pewnej historii, która wydarzyła się wczoraj. Bo tytuł taki bardzo jest negatywny, a mianowicie do widzenia, z czym musisz się pożegnać, żeby szczęśliwie żyć. Czyli tak dość e, negatywnie, ale e, no właśnie, pewne rzeczy trzeba czasami stracić, żeby móc odnaleźć inne. Wyobraźcie sobie, że wczoraj miałam taki bardzo intensywny dzień um, i tak sobie, słuchajcie, od samego rana tylko powtarzałam um, Do załatwienia mam Wadowice, yy, tam konsultacja, yy, potem yy, wywiadówka, potem tańce, yy, czyli zajęcia pozaszkolne, nie? Yy, pozalekcyjne. Yy, a potem jeszcze by mi się może udało do lasu skoczyć, nie? Plus praca. I tak sobie w głowie to walko- wałkowałam taką całą listę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Muszę zrobić to, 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 to. I tak się, słuchajcie, zapętliłam w tym wszystkim, że po prostu myślenie tunelowe, muszę zrobić to, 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 to. I um, <clears throat> to, czego nie, y, o czym nie pomyślałam zupełnie, to jest to, że te moje zadania, ta moja lista jest absolutnie niewykonalna, y, nawet czasowo, dlatego że ja o godzinie szesnastej kończyłam <clears throat> w jednej miejscowości jedną rzecz, potrzebowałam pół godziny na dojechanie do następnej, a <clears throat> nie miałam tak jakby tego czasu. Jedna się kończyła, druga zaczynała się o tej samej godzinie, o godzinie szesnastej. To tak jakbym się musiała teleportować z jednego miejsca w drugie. I to była ta wywiadówka nieszczęsna w przedszkolu. Um, I tak się, słuchajcie, tak się stresowałam, tak się stresowałam. Po, pouciskałam tych rzeczy, powpychałam wszystko na ostatnią chwilę, szybko, szybko. Oczywiście, że nie zdążyłam nic zjeść. W domu w ogóle zakupy nie zrobione, już nie wiem, kiedy ostatni raz byłam na zakupach. Szybko kampania, no to szybko, szybko, szybko. No to w takim razie y, jakieś ciastka zgarnęłam, które odnalazłam w szafce, bo chyba w sumie to była jedyna rzecz, którą mogłam zabrać do torebki. Szybko, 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 szybko do tego samochodu, po dziecko, szybko na konsultację. I teraz e, dziecko odstawiłam na tą konsultację. I siedzę sobie w samochodzie. Y, oczywiście, że wyskoczy, wyskoczył mi błąd. Musiałam, słuchajcie, grzebać pod maską w ogóle. Y, I, y, i tak się zastanawiałam, w pewnym momencie przyszło takie o pamiętanie, przyszło mi do głowy taka myśl: Aleksandra Lert, co ty wyprawiasz? No co ty wyprawiasz? No czym ty się stresujesz? Przecież tak się się zafiksowała, że te wszystkie rzeczy muszą zostać wykonane, jak gdyby to była jakaś prawda objawiona, że właśnie tak ma być. Kto ci powiedział, że to wszystko musi być zrobione? Dlaczego ty zawsze musisz być na sto procent? Dlaczego ty musisz to wszystko zrobić? Wyobraźcie sobie, czy jeżeli ja na przykład, ja wiem, że na tą wywiadówkę nie zdążę, nie ma takiej możliwości, ale się stresuję, bo ja myślę, że być może jak się troszkę postaram, to nagnę ten czas w jakiś taki sposób magiczny, żebym ja mogła się chyba, no nie wiem, teleportować albo po prostu, nie wiem, wcisnąć przycisk i zatrzymać czas. Ja cały czas myślę, że może, może to dziecko wyjdzie z konsultacji troszkę wcześniej, może depnę w gaz, może zdążę jakoś się wziąć i, i słuchajcie, dostać, może się troszkę spóźnię na tą wywiadówkę, ale w sumie co zrobię z moimi dziećmi w tym czasie, w które w tym czasie potrzebują już być odbierane z przedszkola. Widzicie? Ja potrzebuję być w trzech miejscach naraz, na wywiadówce dzieci odbierać i jednocześnie z dzieckiem na konsultacjach. No i słuchajcie, yy, wiecie, co sobie pomyślałam?
To ja zgłaszam nieprzygotowanie. To ja zgłaszam nieprzygotowanie, po prostu. Dlatego, że yy, wyobrażacie sobie taką sytuację, gdzie włączacie telewizor, a tam ogłoszenie prezydenta yy, Rzeczypospolitej, który mówi tak. Drodzy Państwo, ogłaszamy dzisiaj z wielką przykrością koniec świata. Nastąpił koniec świata, ponieważ pani Aleksandra Laird nie stawiła się na wywiadówce swojej córki. Czy wyobrażacie sobie taką historię, że odpalacie telewizor, a, yy, <laughs> a tam ogłoszenie, proszę Państwa, chcielibyśmy publicznie ogłosić tutaj wiadomość z ostatniej chwili, pani Aleksandra Laird nie stawiła się na wywiadówce. Czy wyobrażacie sobie taką sytuację, że czekają rodzice na wywiadówce, wywiadówka już się ma rozpocząć, a pani mówi, bardzo mi przykro, drodzy zgromadzeni rodzice, ale ta wywiadówka nie może się rozpocząć, ponieważ no, najważniejszy rodzic świata, pani Aleksandra Laird, nie stawiła się, więc, nie, więc wszyscy musicie iść do domu, bo jej nie ma. Czy tak się stanie? Nie. Najprawdopodobniej nikt się nawet nie zorientuje, że mnie na tej wywiadówce nie ma, więc o co ten pośpiech? Po co to wszystko? Po co ten stres, którym ja się e, karmię? Po co e, te zachowania, które wynikają też z tego stresu, czyli to, że ja będę jechać szybciej, e, łamać po drodze jakieś przepisy, e, zachowywać się w sposób niebezpieczny na drodze, bo ja muszę być na wywiadówce. Czy tak jest? Kto stoi nade mną? Kto nakłada tą presję na mnie? Kto mi tutaj mówi, że jeżeli ty tego nie zrobisz, no to wtedy będzie. Co będzie? Co będzie? Co będzie? A co było w szkole, jak człowiek, jak, co nas nauczono? Że co? Że jak na przykład, nie wiem jak u was było, zastanówcie się, jak była jakaś zła ocena, jak, jak zawaliliśmy, jak coś nie poszło, jak była pała na przykład, to jak nas wtedy traktowano? Co wtedy słyszeliśmy? No? I to, co wtedy słyszeliśmy za dzieciaka, jak coś nie wychodziło tak, jak powinno, no to teraz gdzieś tam, słuchajcie, tkwi w tej, w, w tej głowie w postaci jakiegoś wewnętrznego krytyka. Więc ja stwierdziłam, dobra, mój drogi e, e, krytyku wewnętrzny, goń się przez wieś, bo teraz rządzę tutaj ja i ja mówię, zgłaszam dzisiaj nieprzygotowanie. I ja mówię, na tą wywiadówkę po prostu nie pójdę. A e, tym sposobem stworzę luz na wszystkie inne rzeczy, które w ciągu dnia muszą się wydarzyć. I słuchajcie, wpadam tam do tej szkoły, do tego przedszkola odebrać moje dzieci, bo aha, jeszcze co zrobiłam? Po tej konsultacji, ponieważ mi się zwolniło, zwolniła mi się tutaj ta godzina, to wiecie, co zrobiłam? Poszłam coś zjeść, żeby zadbać o siebie, żeby zadbać o swoje ciało, żeby mi długo służyło, żebym ja mogła resztę tego dnia w sposób już spokojny i zaopiekowany, słuchajcie, przeżyć.
I ja dzielę się z wami tym dzisiaj, dlatego że byś, ja mówiłam wam w zeszłym już tygodniu o tym, że czy pyta, czy pytałam, czy jesteś w stanie być mamą na przykład na trzy? Czy jesteś w stanie być żoną na dwa? Czasami, nie zawsze, ale czasami. Czy ty zawsze, zawsze musisz być matką na sześć, żoną na pięć plus, no i w ogóle pracownikiem miesiąca za każdym razem? Czy, czy to nie może być tak czasami, że po prostu czasami jesteśmy na trzy z plusem? No albo na dwa. Wiedząc, że skrajności nie są dobre. My nie chcemy być na pałę, czyli że zawalamy po prostu tak, że ludziom naokoło nas zostaje trauma. Nie chcemy być na sześć, bo nie chcemy być idealni, bo to jest nieprawdziwe, nieautentyczne i na sześć nikt nigdy nie jest, bo nikt nigdy nie jest idealny. Zawsze gdzieś będziemy po środku, pomiędzy dwa a na pięć. Pytanie jest, czy ty potrafisz świadomie, świadomie podjąć decyzję o tym, że dzisiaj będę nieidealna. I to ja decyduję o tym, że będę właśnie taka. I dzięki temu, że to ja decyduję, to ja mogę zdjąć cały stres, który cały dzień za mną się wlókł jak smród. To ja mogę to zrzucić z siebie jak taki ciężki płaszcz i powiedzieć, no, no to, no to dzisiaj jestem na mama na trzy plus. Proszę. I zadbam o siebie i zjem obiad, coś ciepłego. Nie będę się napychać ciachami. Bo długoterminowo to to mi właśnie odpłaci. To to pozwoli mi być mamą długoterminowo na pięć. Z tego względu, że będę, nie będę mamą, która wrzeszczy na swoje dzieci, bo jest zestresowana. Nie będę mamą, która szybko się irytuje i wybucha, bo głodna jest po ludzku. Nie będę taką matką, która pod koniec dnia, jak odbiera te dzieci już z przedszkola, to już po prostu nie ma siły na te dzieci, bo już w ciągu dnia zdążyła wszystko zrobić, być bohaterem, supermanem dla wszystkich innych, ale dla swoich dzieci już po prostu nie ma siły nawet być człowiekiem. Z pewnych rzeczy musimy zrezygnować, pewne rzeczy musimy pożegnać, żebyśmy mogli wolniej żyć, a przez to być szczęśliwsi. Mówicie, że nie mamy czasu na naukę języka angielskiego. Mamy często mówimy tak, nie mam czasu na naukę angielskiego. Nauczyłam się tego angielskiego, ale po prostu nie mam czasu. To jest kwestia, słuchajcie, priorytetów. Co jest dla ciebie priorytetowe? Co w tym momencie przybliży cię do tego stanu ym, szczęścia? Bo dla każdego z nas szczęście będzie wyglądało inaczej. Jak dla ciebie wygląda szczęście? Dla niektórych to jest wielkie bogactwo, że opływają w bogactwach i nie muszą się po prostu... Yy, I wszyscy ich podziwiają. Dla niektórych to będzie, że mają wystarczająco dużo pieniędzy i mogą czuć się bezpiecznie. Dla niektórych to będzie, no dobra, te pieniądze mogą być, może być ich nie być, ale ja chcę wewnętrznie czuć pokój, spokój i, i po prostu i żyć powoli, nawet nie tak jakby w tym pędzącym świecie powoli, ale że ja potrafię ten pokój i spokój odnaleźć w sobie.
Um, I w zależności od tego, jakie to twoje szczęście jest, jaki ten obraz twojego szczęścia jest, będzie ci z pewnością łatwiej go osiągnąć, jeżeli centrum zarządzania, serce, mózg, serce, mózg, całe ciało, które przecież ci służy do osiągania, do żeby żyć, żeby osiągać te twoje wspaniałe cele i, i, i te spełniać marzenia. Yy, ty musisz zadbać właśnie po pierwsze primo. Po pierwsze primo, to ty musisz zadbać właśnie o to, żeby, żeby ciało było zaopiekowane, wyspane, najedzone, słuchajcie, yy, i zrelaksowane w miarę. Yy, I żeby w głowie po prostu panował pokój i spokój płynący z tego, że ty wiesz, że ty możesz zaufać sobie, że ty sam sobą się zaopiekujesz. I nie szukamy tego opiekowania u wszystkich innych naokoło. Nie chcemy, żeby to mąż się nami w głównej mierze opiekował. Fajnie, jak się zaopiekuje, ale to nie jest jego obowiązek, to jest mój obowiązek, żebym ja sama sobą się zaopiekowała. Nie oczekuję, że moi rodzice będą się mną opiekować w tym wieku, to ja będę dbać o moje potrzeby, będę prosić o pomoc, będę komunikować, jeżeli potrzebuję na przykład, żeby ktoś mnie przytulił na przykład, bo tak wygląda zaspokojenie moich potrzeb, to ja o tym powiem, a nie będę strzelać fochów na przykład. Domyśl się, kochanie, ale co ci jest? Domyśl się. Będę to komunikować, no nie? Dobra, bo już wchodzę na inne tematy, a to nie o to chodzi. Z pewnymi rzeczami musimy się pożegnać, musimy pewne straty przeżyć, żebyśmy mogli żyć szczęśliwie. Czy jesteś w stanie to zrobić? Czy jesteś w stanie porezygnować z różnych rzeczy, nie być zawsze idealna, po to, żeby dążyć do tego, co dla ciebie jest ważne. Jeżeli dla ciebie to jest angielski, z czego potrzebujesz zrezygnować, żeby ten angielski mógł zaistnieć piętnaście minut dziennie? Z czego potrzebujesz dzisiaj, z czym potrzebujesz się pożegnać, żeby te piętnaście minut odnaleźć, yy, właśnie, żeby, żeby ten angielski, żeby tego angielskiego się uczyć i żeby, i żeby być długoterminowo bliżej swojego celu i, i żyć bardziej szczęśliwie. Z tym Was zostawiam, ale dużo jest komentarzy, więc ja je pokażę. Um, oj, też co przeżywam. Aha, jutro jest webinar, pamiętajcie o tym, środa wieczorkiem. I w ogóle zrobiliśmy webinar w trzech terminach. Po co? Żebyście się nie musieli spinać. Będzie i w środę, całkiem wieczorem, będzie w piątek, całkiem rano i będzie w niedzielę po południu. Więc jak chcecie, to się zapisujcie i przychodźcie, dlatego że faktycznie postanowiliśmy, no właśnie, nie robić stresu, nie stresować nikogo. Niech każdy przyjdzie o tej porze, która dla niego jest najlepsza. Nie można wszystkich zadowalać, nie myśląc o sobie, to prowadzi do depresji, wydrenowania yy, własnej osoby, a my, matki Polki, potrafimy. Tak, dlatego że w dużej mierze myślę, że tak jakby wiele osób widzi w tym cnotę.
Będę najbardziej poświęcającą się matką świata i wtedy będę zasługiwać na to, żeby mnie wszyscy kochali. Bo moje dzieci będą mnie kochały, jak ja sobie na to zasłużę. Mój mąż będzie mnie kochał, jak ja sobie na to zasłużę. E, mój pracodawca będzie mnie doceniał, jak ja sobie na to zasłużę. Moi przyjaciele, jak się dla nich poświęcę, to, to wtedy oni będą mnie lubili, bo sobie zasłużyłam. Podczas kiedy ty jesteś wart, warta kochania, jesteś wart, warta yy, szacunku i przyjaźni bez żadnego poświęcania się. Za to, że jesteś tym, kim jesteś, bo jesteś naprawdę cudowną osobą. Jak to zrozumiesz, to naprawdę życie staje się lżejsze. Pozdrowienia dla Tomeczka. Pozdrowienia tutaj dla kogoś ze Szkocji. Ktoś pisze, przerobiłam to wszystko, doszłam do tego punktu, o którym mówisz, dojrzałości i świadomość odnaleźć w siebie. No, to nie jest wcale takie proste, ale wykonalne. Wdech i wydech. Mhm. Witam, słuchajcie, dobrze się witacie, dobrze dajecie znać. E, bardzo doceniam, słuchajcie, to, że się tutaj pokazujecie. Macie szczęście korzystać z porannych motywacji, ci, którzy nie są w klubie All Inclusive płatnym, e, z tego względu, że yy, yy, o tydzień przesunęliśmy, słuchajcie, nasze drzwi otwarte w klubie All Inclusive, więc wy możecie sobie tutaj z tego wszystkiego skorzystać, przez to, że tam system się nam sypnął, a ja się cieszę, że mogę z wami być. Ewa, ja dziś optymistycznie patrzę każdego dnia, staram się z uśmiechem kończyć dzień i witać, a naprawdę jestem busy każdego dnia. Zapomniałam, że są lekcje u Oli, angielski trzeba szlifować. Um, ja wczoraj, o co ciekawe, słuchajcie, nie, nie żegnałam dnia z uśmiechem wczoraj, żegnałam dzień cała zaryczana. Ale to było mi bardzo potrzebne i to było bardzo zdrowe i bardzo, bardzo y, y, no byłam wdzięczna za to, że mogłam, y, y, że mogłam sobie popłakać. W dużej mierze, słuchajcie, właśnie z wdzięczności. Kiedy wam się ostatnio zdarzyło poryczeć z wdzięczności? Hmm? Ja po prostu mam dużo rzeczy, za które mogę w życiu dziękować. Jestem szczęśliwa. Um, zaczęliście wczoraj lekcję, bardzo się cieszę. Słuchajcie, masa osób dołączyła do klubu All Inclusive. Ci, którzy byli na webinarze w zeszłym tygodniu i którym udało się ten webinar zobaczyć, masa osób dołączyła. Mamy, słuchajcie, kilkadziesiąt rewelacyjnych osób. Niektóre poznałam ja osobiście. Joasia wprowadza je teraz w tym tygodniu, więc naprawdę yy, się cieszę. Yy, Karolina, witam serdecznie. Przepiękna motywacja i daje dużo do myślenia. No to super. Moje miśki, yy, w takim razie życzę Ci, ale dzisiaj się rozgadałam, Boże miłosierny. Życzę Ci, aby dzisiejszy dzień stał się najcudowniejszym dniem Twojego życia, bo tylko Ty jesteś w stanie go takim uczynić przez to, jakie działania podejmujesz, przez to, na czym się skupiasz oraz przez to, na ile jesteś w stanie przeżyć jakąś stratę, coś stracić, hmm? po to, żeby zyskać coś, co dla Ciebie jest ważniejsze i dużo bardziej znaczące w Twoim życiu. Cudownego poranka, cudownego dnia i cudownego życia. Na webinar proszę przyjść. No.